Cześć, z tej strony Łukasz. W ostatnim odcinku obiecałem, że skupimy się dzisiaj na możliwościach rozszerzenia przestrzeni innych urządzeń. Dlatego też chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób przy użyciu lunów blokowych i protokołu iSCSI macie możliwość udostępnienia części przestrzeni puli pamięci QNAPa do zdalnego urządzenia. W ten sposób na przykład serwery, szczególnie środowiska wirtualizacyjne, mogą wykorzystać przestrzeń, która znajduje się na QNAPie, jako rozszerzenie swojej lokalnej przestrzeni, swoich lokalnych dysków twardych i tym samym mogą mieć znacznie większą przestrzeń do dyspozycji niż fizycznie zamontowane dyski twarde, a jednocześnie QNAP, który tą przestrzeń udostępnia, może też pełnić inne funkcje w tym samym czasie. Oczywiście tutaj dojdą też dodatkowe zalety korzystania z QNAPa jako takiego storage'u, ponieważ na przykład będziemy mogli zabezpieczyć te luny, czyli tą przestrzeń, poprzez mechanizm migawek. Zobaczcie, w jaki sposób konfigurujemy taką przestrzeń. Możemy włączyć iSCSI, a także pokażę Wam, jak po drugiej stronie, czyli po stronie serwera, możemy do takiej przestrzeni się podłączyć. Zapraszam.
Konfigurację iSCSI w QNAPie rozpoczynamy od przejścia do aplikacji iSCSI i Fibre Channel. Kiedyś konfiguracja iSCSI była dostępna z poziomu pamięci masowej iSCSI i Fibre Channel, natomiast teraz i tak kliknięcie tej opcji otwiera nową aplikację, w której możemy skonfigurować zarówno iSCSI, jak i Fibre Channel, czyli dwie metody blokowego udostępniania przestrzeni do zdalnych systemów. Jeśli chodzi o te dwie opcje, to zarówno iSCSI, jak i Fibre Channel pozwalają udostępnić blokowo przestrzeń znajdującą się w puli pamięci. Jest to osobna przestrzeń obok woluminów. Zobaczycie za chwilę, utworzymy ją obok woluminów i taka przestrzeń dla zdalnego urządzenia będzie widoczna, jakby to była jego przestrzeń lokalna, jakby to był fizyczny dysk twardy podłączony do urządzenia. Zacznijmy więc od konfiguracji naszego iSCSI. Klikamy tutaj utwórz. No i w pierwszym kroku musimy ustawić nazwę naszego obiektu docelowego.
Na potrzeby naszej prezentacji nazwę go QNAP iSCSI. W ustawieniach zaawansowanych możemy włączyć wykorzystywanie CRC do weryfikacji danych i nagłówka. Przechodząc dalej, możemy skorzystać z opcji uwierzytelniania CHAP i wzajemnego CHAP, które pozwala nam zabezpieczyć dostęp do tej przestrzeni w sieci. iSCSI ma to do siebie, że jeśli nie korzystamy z uwierzytelniania CHAP, generalnie każde urządzenie, które obsługuje protokół iSCSI, może do takiej przestrzeni blokowej się podłączyć, a więc gdybyśmy nie korzystali z opcji uwierzytelniania albo łączenia inicjatora z targetem, wtedy mogłaby być sytuacja, że ktoś niepowołany w sieci mógłby podłączyć się do naszego zasobu, ponieważ wtedy nie wyskakuje żadne dodatkowe okienko z prośbą o nazwę użytkownika i hasło, po prostu łączy się do tej przestrzeni. Dlatego produkcyjnie warto wykorzystywać uwierzytelnianie, aby mieć pewność, że nikt niepowołany nie podłączy się do tego zasobu. Przejdźmy dalej. Widzimy krótkie podsumowanie i domyślnie włączona jest opcja tworzenia jednostki i mapowania jej na ten obiekt docelowy, co oznacza, że został utworzony nasz target, który będzie wykrywalny w sieci i który pozwoli nam podłączyć czy wykryć po stronie serwera dostęp do tej przestrzeni i nawiązać z nią połączenie. Natomiast teraz musimy stworzyć przestrzeń, do której ten adres, ten target będzie kierował. No i tutaj mamy do wyboru w moim przypadku dwie pule pamięci. Wybiorę pulę pierwszą i dwie opcje, które odpowiadają tym, które widzimy podczas tworzenia woluminów. Tworząc woluminy, możemy tworzyć wolumin cienki i wolumin gruby. I tutaj odpowiednio alokowanie elastycznie, czyli odpowiednik woluminu cienkiego i natychmiastowe alokowanie pełne, czyli tak jak w woluminie grubym. W tym momencie cała zadeklarowana przestrzeń zostanie zablokowana w puli pamięci na potrzeby tego lunu. W przypadku alokowania elastycznego ta przestrzeń pobierana z puli pamięci czy blokowana w puli pamięci będzie się powiększała na bieżąco podczas zapisu danych. Przechodzimy dalej. No i nasz LUN dziedziczy nazwę z tego, co ustawiamy w targecie, czyli target nazywa się QNAP iSCSI. Tutaj mamy QNAP iSCSI 0, ponieważ jest to pierwszy LUN podłączony do naszego targetu. Możemy ustawić pojemność, ja ustawię sobie 100 GB, ponieważ więcej na potrzeby prezentacji nie potrzebuję. I w ustawieniach zaawansowanych możemy zmienić rozmiar sektora z 512 bajtów domyślnych na 4 KB, przy czym Korzystając z 4 KB musimy mieć pewność, że urządzenie po drugiej stronie, te, które będzie korzystało z tej przestrzeni, będzie mogło taki rozmiar sektora wykorzystać. A więc zostawię 4 kilo, ponieważ będę chciał podłączyć tą przestrzeń do Windowsa Server. Następnie możemy ustawić poziom progowy alertu. Standardowo jest to zawsze 80%, tak samo jak przy woluminach. Automatyczne warstwowanie. Będziemy tutaj korzystać z Qtier, ponieważ moja pula pamięci obejmuje dysk HDD i dysk M2 SSD. Mój LUN będzie z tego również korzystał oraz możemy dodatkowo włączyć bardziej zaawansowaną obsługę pamięci podręcznej. Dlaczego zaawansowane? Ponieważ zaznaczając tę opcję, QNAP będzie informował system po drugiej stronie, że wykorzystywane jest SSD cache dla naszego LUN-u i w ten sposób serwer po drugiej stronie będzie wiedział, że dane zapisywane na urządzeniu przechodzą jeszcze przez pamięć cache, zanim zostaną zapisane na fizycznej przestrzeni dyskowej. Przechodzimy dalej. OK, krótkie podsumowanie i podobnie jak wcześniej, klikamy zakończ i w tym momencie tworzony jest nasz LUN blokowy, czyli ta fizyczna przestrzeń w puli pamięci, która będzie udostępniona za pomocą naszego targetu iSCSI do zdalnego urządzenia. To tworzenie potrwa, myślę, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, po czym będzie można podłączyć je od strony Windowsa. A więc poczekajmy, aż to się załaduje i będziemy mogli z tego korzystać. OK, i widać, mamy QNAP iSCSI, LUN z dostępem blokowym z puli pamięci 1, LAN, czy LUN typu THIN, pojemność 4 GB, no i widać, że jest włączony, jest przypisany do naszej jednostki iSCSI. Jeśli teraz wrócimy do pamięci masowej i migawek i przejdziemy do pamięć masowa migawki, tutaj na liście zobaczymy nasz LUN QNAP iSCSI. Jest obecnie niezamapowany, ponieważ żaden komputer z niego jeszcze nie korzysta. No i trwa teraz odświeżanie i za chwilę będą widoczne szczegóły naszego LUN-u. To zostawimy sobie w tle, ponieważ teraz spróbujemy podłączyć naszą przestrzeń iSCSI do serwera, który miałby z niej korzystać. No i tutaj w przypadku podłączenia do serwera możemy skorzystać z podstawowej komendy, czyli konektora iSCSI.
Przy pierwszym uruchomieniu zobaczymy komunikat, że usługa Microsoft iSCSI jest wyłączona, więc musimy ją włączyć. No i za chwilę zobaczymy okno służące do połączeń do zasobów iSCSI. W tym momencie musimy podać najłatwiej adres IP naszego QNAP-a, czyli 192.168.0.161 w moim przypadku. Szybkie połączenie. I widzimy, że taki target iSCSI został odnaleziony, jesteśmy połączeni. Done. Widzimy, że jest połączone i na dobrą sprawę od strony konektora iSCSI to wszystko. No i tutaj w przypadku systemu serwerowego, z którego ja teraz korzystam, mam zainstalowany Windows Server 2019 Data Center, wersję ewaluacyjną. Możemy podłączyć się do takiej zdalnej przestrzeni, czy ją skonfigurować poprzez Server Manager. W przypadku komputerów z Windowsem 10 skorzystamy wtedy z właściwości komputera, wchodząc przez eksplorator plików, klikając komputer, zarządzaj, wtedy zobaczymy okno, w którym będziemy mogli to skonfigurować. Będzie ono oczywiście trochę inne od naszego serwerowego. A więc w przypadku naszego serwera lokalnego możemy połączyć się do zdalnej przestrzeni. W tym celu przejdziemy do File and Storage Services. Mamy nasz serwer, Volumes. Zobaczymy, że są dyski, woluminy lokalne, ale w dyskach zobaczymy, że jest jeden dysk offline i jak widać w nazwie jest to QNAP iSCSI Storage. Aby taki dysk wykorzystać, klikamy prawym przyciskiem Bring Online, zgadzamy się, następnie tworzymy nowy wolumin przy wykorzystaniu pełnej przestrzeni naszych 100 GB. Nazwiemy go jako dysk D i nazwa to będzie QNAP. Utwórz. No i za chwilę nasz dysk zostanie sformatowany i przygotowany do dalszej pracy. OK, jest gotowy. No i teraz w naszym menedżerze plików powinniśmy zobaczyć, dla tego komputera oczywiście, powinniśmy zobaczyć dysk D, z którego możemy normalnie korzystać. No i teraz przykładowo otwórzmy sobie tutaj katalog ISO. No i skopiuję plik ISO z pulpitu.
Tutaj było to dosyć szybkie. Spróbujmy większy plik skopiować. Jak widać, z całkiem niezłą prędkością plik jest kopiowany. Oczywiście chwilkę potrwa, żeby się w pełni ten plik ISO skopiował, ponieważ no, teraz przesyłam go przez moją sieć do QNAP-a, mimo że katalog ISO jest na dysku D i jest widoczny jako zwykły folder. Mój komputer może z niego normalnie korzystać. W sytuacji, gdy korzystamy z wirtualizacji, na przykład Hyper-V, możemy taki katalog wskazać jako miejsce, gdzie będą przechowywane pliki maszyn wirtualnych i normalnie będziemy z nich korzystać. Oczywiście wtedy sugerujemy, aby wykorzystywać połączenia sieci 10-gigabitowej. Wróćmy teraz do naszego QNAP-a i zobaczmy, jak wygląda to z drugiej strony. Przejdziemy do pamięci masowej i migawek. No i zobaczymy, że w iSCSI i Fibre Channel, czyli w naszej osobnej aplikacji, mamy informację, że nasz LUN jest już połączony. Widzimy adres IP komputera czy serwera, który uzyskał połączenie. Jest włączony i przydzielone 7%, czyli 7% jest już wykorzystane na tej przestrzeni dyskowej. Ten LUN, tak jak mówiłem wcześniej, może również być objęty mechanizmem migawek. Tworząc migawkę, możemy ustawić dla niej oczywiście tak samo jak wcześniej nazwę. Niech będzie to iSCSI. I tutaj pojawia się jeszcze jedna ciekawa rzecz, spójne przy awarii, spójne z aplikacjami, czyli Crash Consistent i Application Consistent. Crash Consistent oznacza, że stan woluminu będzie taki jak w momencie, gdybyśmy po prostu odłączyli zasilanie od serwera. Natomiast Application Consistent w tym momencie możliwe jest poinformowanie aplikacji działających w ramach tej zdalnej maszyny wirtualnej, że migawka jest wykonywana. Klikamy OK. Rozpoczyna się tworzenie kopii migawkowej. Kopia migawkowa została wykonana i dla naszego LUN-u będzie ona dostępna tak samo jak wcześniej w pamięci masowej i migawkach. Jednak tutaj pojawia się jeszcze jedna istotna kwestia. W przypadku menedżera kopii migawkowych nie będzie tutaj już możliwości przywrócenia pojedynczych plików i folderów. W przypadku iSCSI cała przestrzeń, którą przypisaliśmy do zdalnego systemu, jest dostępna tylko dla tego zdalnego systemu. QNAP nie ma dostępu do zawartości tej przestrzeni blokowej, a więc nie możemy z poziomu QNAP-a przeglądać plików, które są tam zapisane i na nich pracować. I dokładnie tak samo również jest w przypadku migawki. Gdy taka migawka jest stworzona, nie możemy z tej migawki niczego przywrócić, nie możemy przywrócić pojedynczych elementów, możemy tylko przywrócić migawkę do oryginalnego stanu, czyli do momentu, kiedy została ona wykonana, oraz możemy migawkę sklonować i wtedy zostanie utworzony drugi LUN o tej samej pojemności i z danymi w takiej wersji, jak zostały wcześniej przez migawkę uchwycone. Dlatego też w przypadku wykonywania migawek naszych lunów możemy przeglądać zawartość, która została w nich uchwycona, tylko poprzez czy to przywrócenie lunu z migawki, czy sklonowanie i podłączenie go do serwera właśnie przy użyciu iSCSI.
Blokowe udostępnianie przestrzeni pozwala nam łatwo rozszerzyć przestrzeń innego serwera, innego komputera. W ten sposób możemy ekonomicznie rozszerzać dostępne pojemności naszych środowisk wirtualizacji czy serwerów bez obawy o wydajność i co ważne, bez potrzeby inwestowania w dodatkowe rozwiązania, w dodatkowy sprzęt. Oczywiście QNAP może również wykorzystywać protokół Fibre Channel, aby tak przestrzeń udostępniać i jeśli już z Fibre Channela korzystacie, to może to być naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Natomiast jeśli Fibre Channel nie jest wykorzystywany w waszych firmach, w tym momencie iSCSI stanowi dużo tańszą alternatywę, która koniec końców i tak przestrzeń z QNAP-a łatwo powiąże z serwerem i pozwoli serwerowi widzieć tą przestrzeń jako swoje lokalne dyski twarde czy partycje. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.